Cześć! Możemy zaczynać kolejny odcinek. Mam nadzieję, że wam się seria podoba. Także intro i zaczynamy. Słuchajcie, zanim przejdziemy sobie dalej, ja chcę, byście mnie w tym momencie bardzo uważnie posłuchali. Ratchet i Clank ma coś w sobie takiego, że puszczają co jakiś czas cutscenki z filmu. I niestety te cutscenki z filmu no, są przez tak jakby dystrybutora czy tam właściciela blokowane po jakimś czasie, czy też banowane i odcinki <clears throat> zostają zablokowane na całym świecie. Tak było u mnie w przypadku pierwszego i drugiego odcinka, dlatego były reuploady. I w tych reuploadach już tych cutscenek nie było, bo ja je wyciąłem, zastąpiłem je opisem. I teraz zrobimy coś takiego, że jeśli takie cutscenki będą, to ja je oczywiście no, muszę wyciąć, bo mimo tego, że na samym początku, zaraz po wrzuceniu odcinka, jakby system Content ID na YouTubie tego nie wykrywa od razu, to później sobie to właściciel wykrywa ręcznie i jest dupa, bo nawet tego nie mogę zmniejszyć, czy troszkę jakby skorygować tej cutscenki, żeby Content ID tego nie łapało, to i tak twórca sobie to ręcznie złapie, więc nie ma innego wyjścia, słuchajcie, musimy te cutscenki wycinać. Jest dobre info, że tych cutscenek tak w sumie nie jest dużo, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale są dwa typy cutscenek. Cutscenki zrobione przez grę i cutscenki tak jakby filmowe. Tych filmowych może góra do tej pory były ze trzy takie cutscenki były. I teraz <clears throat> ja te odcinki reuploadowane i kolejne będę bez tych cutscenek wam wrzucał, bo to jest bez sensu, jak ja bym robił odcinek, a później i tak by mi go blokowali, to nie ma sensu, tak? Więc ja sobie te cutscenki będę wycinał, ich w sumie nie jest dużo, więc bardzo fajnie i będę wam je zastępywał swoim opowiadaniem. Ja po prostu wam opowiem, co w tych cutscenkach było, tak? I mam nadzieję, że takie wyjście jest bardzo dobre, bo innego, szczerze wam powiem, nie mamy. Serge też pisał, że jemu też wywaliło odcinki, jemu za to na samym początku po przesłaniu, nie wiem czym to się różni, że u niego wcześniej, u mnie później, ale u innych youtuberów też mi się wydaje, że to nie gra roli, czy się jest topowym, czy jakimś niższym, to cutscenek nie wolno udostępniać i podejrzewam, że u innych też po jakimś czasie mogą to wykryć ręcznie i nawet po miesiącu zablokować im odcinki, więc to jest trochę takie, no, <clears throat> może nie fajne, ale słuchajcie, no już wolę już mieć święty spokój i te cutscenki wycinać. No to tyle słowami wstępu i lecimy dalej, no bo co by innego. Wsiąść do statku, tutaj mamy, nawet nie mamy już celów, bo musimy rozpocząć kolejny. No i to jest ewidentnie cutscenka komputerowa.
Dobra, to dokąd lecimy?
O, ho, ho, ho.
Spodobają ci się wyścigi deskolotek organizowane na Rilgar.
Poszukaj intruzera w kanałach Rilgala.
Przeniknięcie do tego kompleksu będzie wymagać zaawansowanego Sprzętu.
Dotrzyj na wyścig i przeszukaj kanały.
Znajdziemy go na Rilgar.
Zróbmy to, słuchajcie, Nebula G34, Aridia tu już wszystko mamy, <clears throat> opcjonalnie też wszystko znalazłem. Rilgar, dotrzyj na wyścig, przeszukaj kanały. <clears throat> Proszę bardzo. Kurczę. Obudziłem się dzisiaj rano, już nie mogłem się doczekać grania. Autentycznie. Autentico. Zobaczymy, co teraz. Będzie wstępik. Użyj pana Zurkona, by zajął się najmniejszymi przeciwnikami, gdy skupisz się na większych. A, w taki sposób to działa, czyli... No dobra, okej. To najprawdopodobniej nie była cutscenka komputerowa.
Uwaga mieszkańcy Blackwater City. Jak zauważyliście, mamy drobny problem z ameboidami. Służby bezpieczeństwa w pocie czoła eksmitują stąd te stworzenia.
Okej.
Najpierw jednak
Pokaż mi mapę. To nie była cutscenka komputerowa, tylko najprawdopodobniej filmowa, ale taka krótka, że to nie gra roli. Słuchajcie, tutaj mamy tego typa.
muszą się wyspać, wykąpać, umyć zęby i dojechać na miejsce. A to trwa. Do czasu ich przybycia zawieszamy wyścig.
Okej.
Zostańcie w domach, dopóki nie zażegnamy kryzysu. Dziękuję.
Dziękuję, nie ma za co. Czyli my...
Załatwmy te ameboidy. Chcę przetestować swoją nową deskolotkę.
Deskolotka lata nad wodą najprawdopodobniej. Słuchajcie, ja tu tutaj wejdę tylko.
Pan Zurkon chciałby, żebyś go ulepszył.
Growitron. Co to jest? Broń, która zmusza wrogów do rzucenia się w dziki pląs, przez co stają się podatni na ataki. Ataki bajer. Pikselator za 15 tysięcy. Wiecie, co to jest ten pikselator? To jest to, co ja widziałem i czekałem na tą broń. Zbieramy 15 tysięcy, nie ma innej opcji, autentycznie. Zbieramy na pikselator i jego będziemy ulepszać.
Mam to cacko w domu. Ręczę za jego skuteczność.
Zostawimy sobie te części do ulepszenia. Jeszcze byłoby fajnie, gdybyście mi dokładnie... Chyba w tą stronę, bo w tą... <laughs> Albo i w jedną i w drugą mogę. Czekajcie, przeszukać kanały po pierwsze, dotrzyj na wyścig. Handlarz bronią. Nie wiem, czy tego nie zrobić tutaj, tak w prawą stronę, naokoło trochę. Będzie dłużej, będzie ciekawiej, fajniej mi się wydaje. Tutaj, jakby się dało oczywiście. Bo w sumie nie wiem, czy się da. Chyba nie bardzo, tędy będziemy wracać. Tak mi się... To znaczy, taka jest tylko moja teoria. Moje teorie czasem są rozbieżne z faktami, ale widzę, że tutaj mamy ewidentnie jakby drogę... Heju! <laughs> Drogę do przejścia. Jeszcze jedną rzecz chcę zobaczyć. No nie w tym momencie. Wiem, że tam o deskolotce coś mówił, ale tutaj mamy to. Deskolotkę, nie wiem, nie kazali mi uruchomić, nie było jakby polecenia uruchom deskolotkę, więc potem.
A co jest tutaj?
Nie wiem, się okaże, co jest w kanałach. Hej, to jest do przepompowania. Pytanie, co z nimi się stanie?
Aha, i teraz co? Zobaczmy tylko tak. Mogę je przyfajczyć, co nie zmienia faktu, że z nich wypada tak mało tych śrubek, że to praktycznie jest... Ale nie. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Najważniejszą rzeczą jest zebrać 15 tysięcy na Depixela, na no coś tam. A tu będzie trzeba przepłynąć, ale najpierw mogłem go załatwić, nie? Ale to nie gra roli, bo mamy pożogę. <clears throat> A to mogę czymś takim? Chwila. Patrzcie, teraz nie chcę. Zobaczymy, czy mnie w ogóle w jaki... Tak jest! <laughs> I jeszcze w dodatku od razu 40 punktów mi zabrała, spójrzcie. Dobra, nie mam słów, czyli bierzemy najpierw tak i ją trzeba jakby oddoić, tak? Trzeba jej wziąć wodę. I teraz jej rzucić to. I wrócić. No takie trochę naokoło, można by było się jakoś w jakikolwiek sposób pozbyć, jak ta woda jednak faktycznie tutaj jest. A już dobra, tamte śrubki na dole. Nie darujemy sobie ich, trzeba je zebrać i wrócimy. A teraz co? Ej! Czy tu trzeba zrobić ładny alebajzel? Czymkolwiek? Też tak sądziłem. I przejść dalej. Hehe. Nie, no znowu ty wredna rybko. Musimy zejść. A może czymś innym, czekajcie, bo cały czas się podpalamy, ale to jest takie trochę systematyczne, schematyczne. Utracę cię tym. Tak jest. Hehehehehehe. I teraz co, moi drodzy? Tędy nie ma przejścia kompletnie. Jest przejście tylko i wyłącznie tędy. Aha, i nie trzeba nawet granatów, tylko zwykłymi strzałami też można to załatwić. Jest tu jakaś ryba? Nie ma. Ale zauważcie jedną rzecz. Wyjścia też nie ma. Czy ja muszę zrobić coś takiego jak... A tu jest wyjście z powrotem. <laughs> Hej, hej! Chyba jest taki bardziej zaawansowany schemat w tym momencie, taki, że... Zobaczycie. Trzeba po prostu chyba przepłynąć, mi się wydaje, i tyle. Żadna filozofia. Ale było trzeba dwukrotnie napełnić, najpierw przejścia takie zrobić, no ogólnie wow. A teraz śmiało możemy pójść tędy i przywitać ciebie. Cześć.
A rozstąpisz się w końcu na dwa małe gluty, czy nie bardzo? O tak, a dwa małe gluty są wściekłe, ale mało, mało odporne. Bum, pum, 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 pum. Zbieraj śrubki. <clears throat> Ja chcę zobaczyć, w którym miejscu już jestem. No, powiem wam, że kurczę, kawałek jednak już przeszliśmy. Pouruchamiaj to wszystko, niech to wybuchnie, a potem pozbieramy. O właśnie, w ten sposób. Ale mi się przyjemnie w tą grę grane, nie macie pojęcia. Autentico. Śrubek, już 5000, wypas. Kupimy ten pikselaryzator. Może w kolejnym odcinku już się uda. Jaki glut! Ej, ale mogliście mi w tym glucie dać troszkę śrubek, nie? Bo jak zjeżdżaliśmy tą wodną maszyną od tego mechanika naszego,
Ściekowe włączone.
mechanika, to
Wydaje mi się, że powinniśmy wiać.
no też mam takie wrażenie. Chwila. Najpierw mały, teraz duży.
Wystrzelałem się.
Chwila, moment. Już wiejemy. Już, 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 bo się troszkę faktycznie szybko, ale napełnia. Mati, biegnij. O kurcze. O kurcze. Gdzie teraz? Tutaj jest znowu do góry, fajnie, ale rób to szybciej trochę.
Poziom wody się podnosi.
Zauważyłem. Zauważyłem i mam nadzieję na jedną prostą rzecz, że tu o właśnie przepłynę. Super, ale rób to szybciej. Kurczę, zauważcie, no, nie ma czasu kogoś atakować, tylko trzeba szybko uciekać. Dobra. Ile tego? 50%. Wynurzyć się tu zaraz gdzieś trzeba. Mam nadzieję, że tu i mam nadzieję, że tu się uda. No dawaj. Nie no, jak to 40? Nie zdążyłem. Przecież prawie. Dobra, jeszcze raz. Tym razem mam nadzieję szybciej.
Wydaje mi się, że powinniśmy wiać.
No dokładnie. Już o tym słyszałem gdzieś. Biegiem, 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 zanim tam woda się zacznie ewidentnie podnosić zbyt bardzo. Wy się utopicie i tak. Nie chcę mi się wami zajmować. Nara. Płyń. Do przodu. Do przodu i to szybko, zdecydowanie bardzo szybko. Jestem chyba trochę do przodu, słuchajcie, w sensie już tak mam wrażenie, że troszkę szybciej mi się to udaje robić niż poprzednio. Omijam ich, bo po co się mam nimi zajmować. Cyk. A, tu już tego nie ma. Poziom wody i nurkuj. Tak. I to już jest ten taki, coś się trzeba wynurzyć.
Mimo najlepszych chęci Ratchet nie potrafił oddychać pod wodą.
Ale się udało! I to na pięknym ale farcie, ale się udało. Dobra, możemy teraz się już wynurzyć. Okej.
Uff, mało brakło.
<laughs> No dokładnie mało, około 6%. A, dobra. O to chodziło, że się udało zobaczyć, jakiś przepłynąłem tak dookoła. Teraz możemy sobie spokojnie wrócić i nazbierać różnych rzeczy. Jakieś itemki czy coś jest pod wodą? Najprawdopodobniej. Trzeba tam iść, bo śrubki się same nie pozbierają. Dawaj pod wodę po raz kolejny. I z powrotem. Chwila, jest tu jeszcze coś? O, tu. Też tak podejrzewałem. Fajnie, że się włączyło, bo myślałem, że będę musiał powtarzać. Dawaj. Okej, i jeszcze ty. Wiecie, co powinno być zrobione, że jak się na przykład te 30, czy to powietrze się, no ono się strasznie szybko kończy, no nie ukrywam, ale jak się skończy na przykład, to powinien się ekran robić jeszcze na czerwono, jeszcze takie fory nam gra powinna dać, a tutaj nie, kończy się, to koniec, nie? Ale raczej powinien jeszcze na chwilkę móc jakby wstrzymywać powietrze. Nie wydaje się wam? Tak bez oddychania, bo on cały czas oddycha, gdy się ten tlen kończy, ale tak bez oddychania. Chyba że wiewiórki, bo to nie jest wiewiórka. Nie mogą tak. Uciekli z kanałów. Cel zaliczony. Dotrzyj na wyścig, zbierz karty żubra. Kolejne dwa cele cudowne. Pytanie.
To miejsce nie wygląda przyjaźnie. Miejmy się na baczności, Clank.
O, a ty to kto? Cześć, zaraz z tobą pogadamy. Tu są te. Nie wiem, mi mega zależy na tej nowej broni, która pikselizuje wrogów, bo to jest naprawdę, no z tego co przynajmniej widziałem na gameplayach, czy na trailerze była ta broń pokazana, to ona naprawdę świetnie wyglądała. Miała świetny efekt rozkładania wrogów. Okej, pogadajmy z tobą.
Hej, kolego, masz może jakieś holokarty żubra?
A co to jest żubr?
Najpotężniejsza broń w tej galaktyce, panie kolego. Żabójcza überbroń rakietowa. Team z Gadgetrona wiedział, że umieszczenie jej schematu w jednym miejscu będzie ryzykowne. Podzielili go i umieścili na holokartach. Moi ludzie i ja z chęcią weszlibyśmy w posiadanie tych holokart, no i całości schematu.
Niech zgadnę, jeśli dostarczymy ci holokarty, to zmontujesz nam tę giwerę.
Zgadza się, mój rezolutny przyjacielu.
<laughs>
Proszę, weź tego intruzera. Naprawdę bardzo ułatwi ci zdobycie rzeczonych przedmiotów.
Dostaliśmy intruzera jakiegoś. Wygląda to jak... Nie wiem, nie miałem porównania. Ale to jest, aha, do czegoś innego, czyli to nie jest broń. Słuchaj tam mnie teraz wszyscy. To co to? Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Tu się ktoś próbował wpakować, ale mu nie wyszło. A w ogóle do tego statku wejdźmy, czy też postarajmy się. A tutaj co to?
Nie wiem. Okej, mogłem to zniszczyć. Zebrałem 5 śrubek. Może góra?
No siema, masz coś dla mnie?
Nie. Ale chcę tu weleść. Tu widzę, że coś jest. Nie mam żadnych holokart, zaraz się dowiemy, że... O, tu intruzer. Najprawdopodobniej otwiera drzwiczki, to do tego służy. Otwórz intruzerium, czy coś tam. Uhuhu.
Intruzer może doprowadzić do zwarcia w zamku.
Twoje zadanie polega na tym, by przy użyciu laserów zasilić wszystkie gniazda znajdujące się na zewnętrznej stronie zamka. Okej, kontynuuj.
Obróć wybrany pierścień tak, aby skierować wiązkę. Zasilanie doprowadzone. Przejdź do następnego pierścienia. Zasil ostatnie gniazdo wiązką laserową.
I co? Takie coś? Aha, no to mega proste. Ja myślałem, że to jakoś dwukrotnie będzie musiało być. Nie wiem, czy razem się to będzie poruszać. Nie mam pojęcia. Mamy kartę. Najprawdopodobniej tą, którą chciał ten typ. Bo taka scenka, rozmowa z nim nie była filmowa, bo to było widać, że to jest przez komputer generowane.
Odwiedzaj planety, holokarty są
Ściany po całej galaktyce. Fantastycznie. Kolekcja kart. Show me żubry. I karta żubra, on nam go stworzy. Fantastycznie. Kontynuuj. Aha! Czyli takie coś. Wszystkie trzy zestawy żubra, otrzymasz prawdziwego żubra. Powodzenia. Fajnie. Żubr 1, 2 i 3.
rozsiane po całej galaktyce.
Okej. Holokarty są rozsiane wszędzie. Po prostu w piździu wszędzie. Mogę tu pójść? A mogę też tu? A tu co to jest? I jak to będzie działać? Gdzie ja pojadę? Nie wiem, nie chcemy na razie ryzykować. Chcemy pójść tutaj, do jakiejś konfetti, te sprawy. O tak, wiedziałem, tylko że zbyt późno zareagowałem, że to wybucha. <clears throat> Park deskolotek zablokowany, czyli chyba nie mamy wyjścia, musimy się wpakować do tego latającego cuda, które jest tutaj. O, w ten sposób. Ale ja nie chcę wracać na statek. No bo co jest? Bo zobaczcie. Opcjonalnie. Zbierz karty żubra. Sym chce stworzyć super broń o nazwie żubr. Dobra, ale mamy tutaj tak. Dotrzyj na wyścig. Ja chcę dotrzeć na ten wyścig. Co my musimy od tej strony docierać?
To co, druhu? Startujemy?
Nigdzie nie startujemy, idziemy na wyścig. Tędy. Aha, tu też jest to! Dobra, cofam to. Tego nie zauważyłem na samym początku odcinka. I zrobimy bajzel.
Wykryto organizm gryzoniopodobny. Eksterminować.
Eksterminować, no co, od razu tak bestii. Od razu tak nieładnie. Spokój. No. No i hej, jeszcze trzeci. A wy tu macie broń, dlaczego ona zanika od razu? Bym chciał jej użyć.
Dobra. Cyk. Ile mam tych śrubek? No jeszcze trochę, już prawie 7 koła, czyli no prawie, prawie, prawie połowa. Dlaczego mi się to wyłączyło? Słuchajcie, nie było na chwilę kamery, ale nie wiem dlaczego. W sensie od czasu do czasu musi się coś stać i musi się wyłączyć. Także się właśnie wyłączyła. Dalej. Dalej, dalej, dalej mamy kawałek, no jeszcze naprawdę daleko do tego całego wyścigu. Autentico. Cicho. O, w ten sposób. Chwila, a śrubki do mnie przyjdą, czy nie bardzo? No, wszystkie z dołu. O, fantastycznie. O to dokładnie chodziło. Hopla. I oprócz tego, że tam są kolejni, to muszę patrzeć dookoła, czy czasem... A to mnie interesuje, ale ich nie mogę załatwić najprawdopodobniej. Coś tutaj takiego pięknego, co ich załatwi bardzo szybko. Bo... Wow, oberwałem. No i co? Tyle? Pokazaliśmy, kto ma większą siłę. Ja. Jestem z siebie co najmniej dumny. Co najmniej? Tak no troszeczkę, nie? Ja chcę na ten wyścig dotrzeć, żeby na początku kolejnego odcinka wam go pokazać. Jeszcze kawałek sobie przejdziemy. Ups, ale ich tam jest. O, i bum, a myślałem, że was to załatwi. A tak, ręcznie? <laughs> Wow, wypadło. Okej, 16 punktów to jest trochę mało, ale... Uciekać! Dokładnie, też bym tak to nazwał. Mhm. Tu pozbierane. I już czy ten most nie zniknie. Mam nadzieję. Dobrze by było. Pożoger, come on. I teraz do góry. Powiem wam tak, trochę ich tu sporo. Nie chcę nic marudzić, ale troszkę ich tutaj sporo.
A, widzę, że w końcu stać się na
Żadnego wsparcia. Pokaż mi jego. Pana Zurkona, niech trochę pomoże. Granat fuzyjny. I kolejni znowu idą. Tu, w niego! W prawo, czy w lewo? Chwila, ho, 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 zieloni.
Witajcie, przebrzydłe ufoludy.
Dajcie spokój, to wy wyglądacie jak ufoludy. Jeszcze w dodatku zielone, także nie mam słów. Podwójnie no nie, po pierwsze, że nie lubię galaretki. Aha, znowu się wystrzelałem, no fajnie. No fajnie, jeszcze w dodatku protonowym was załatwię. Nie ma innego wyjścia, tu nie mam w ogóle naboi.
Coś tu zebrałem. Chwila, moment, bo trzeba oszczędzać po prostu amunicję, bo jest bieda. Dobrze, że mi to przynajmniej nie zadaje obrażeń. Chodźcie tutaj. Dobra, koniec, zaliczone, fajnie. O to chodziło. Jeszcze tutaj jest. Czekajcie, bo coś zebrałem, żeby... O, do pożogera, że jeden strzał, wiecie? O, żeby załatwił. Ale tutaj nie było znowu naboi. To dlaczego? Smutek. Dobra, słuchajcie, wiecie co? W tym miejscu sobie zakończę. Mam nadzieję, że wam się podobało. No nie wiem, jak w sumie długi wyszedł ten odcinek. Może niezbyt długi, ale na pewno dostaniecie dzisiaj kolejny. No, od tego miejsca dokładnie zaczynając, więc teraz to tyle. Zostawcie łapkę i widzimy się w kolejnym materiale. W opisie macie wszystko, jakieś koszuleczki, Facebooki. No, obczajcie. I to tyle. Miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się. Hej.